Witam, Piotr Reszka. Zajmuję się inwestycjami, czyli również montażem kamer termowizyjnych, budowaniem koncepcji, projektami systemów związanych z technologią termowizyjną. Dziś kilka słów o technologii termowizyjnej w kontekście pomiaru temperatury ciała. Film, który Państwo widzicie, pokazuje działanie kamery, a właściwie całego systemu w warunkach rzeczywistych. Kamery termowizyjne to tak naprawdę odpowiedź producentów na potrzeby rynku, dość nagłą potrzebę. Dotychczas wymagaliśmy od kamer termowizyjnych zupełnie innej dokładności, używaliśmy ich w innych celach, pomijając warunki laboratoryjne. W tej chwili dostaliśmy świetne narzędzie, które bardzo szybko, bardzo dokładnie, w bezkontaktowy sposób wyłapuje osoby z podniesioną temperaturą. Oczywiście kluczem do prawidłowego działania jest prawidłowy montaż, konfiguracja, stworzenie odpowiednich warunków środowiskowych po to, żeby z kolei kamera lub cały system mogły spełnić nasze oczekiwania. Co do warunków środowiskowych, kluczem jest wykonywanie pomiarów w przestrzeni pozbawionej przewiewów, przeciągów, bezpośredniego wpływu klimatyzacji. Bardzo należy uważać na to, żeby kamera miała zapewnione jednolite tło termiczne i ona wtedy, jak Państwo widzicie to na filmie, radzi sobie w takich warunkach z pomiarem temperatury nawet w potoku ludzi, jest w stanie mierzyć w odpowiednich warunkach do nawet 20 osób jednocześnie. Oczywiście zdaję sobie sprawę z tego, że bardzo trudno jest zapewnić we wszystkich przypadkach idealne warunki środowiskowe. Jest na to rozwiązanie. Otóż doposażamy kamerę termowizyjną w moduł Blackbody. To jest to urządzenie, które widzicie Państwo po lewej stronie jakby w widoku kamery. To jest urządzenie, które pomaga skalibrować się kamerze i jest takim reperem, odnośnikiem temperatury, z którym ciągle porównywana jest temperatura ciała człowieka. Ponieważ w sytuacjach, kiedy warunki termiczne i warunki środowiskowe nie są stałe, jej własny wbudowany czujnik temperatury wprowadza błędy, w związku z tym potrzebujemy takiego odnośnika. Dostajemy dużo większą dokładność, szybkość pomiaru. Co więcej, co Państwo różnie widzicie na filmie, kamera świetnie radzi sobie z pomiarem temperatury osób, które mają czapeczki, maski, rozmawiają przez telefon komórkowy. Oczywiście, co też widać, jeśli będziemy próbowali ją na siłę oszukać, możemy zasłonić twarz gorącym kubkiem z kawą, ale to nie o to chodzi. Jeśli prawidłowo wyznaczymy trasę poruszania się ludzi, którym chcemy zmierzyć temperaturę, dobrze zainstalujemy ten sprzęt, dobrze go skonfigurujemy, dostajemy niezawodne narzędzie. Proszę się również nie obawiać estetyki. To prawda, że systemy zostały stworzone <clears throat> przede wszystkim jako systemy mobilne do montażu na statywach, ale można zadbać o to, żeby ten system był stałym elementem architektury i stałym elementem monitoringu. Może to całkiem przyzwoicie wyglądać i pamiętajmy o tym, że to jest rozwiązanie, które mam nadzieję, że niedługo będzie służyło nam ze względu na COVID-19, ale wiemy o tym, jak wyglądają sytuacje, kiedy przychodzi sezon tak zwany grypowy, kiedy pracodawcy borykają się z problemami masowych zwolnień lekarskich i kłopoty z organizacją pracy. To jest rozwiązanie, które może nam zapewnić i pomóc w bezpieczeństwie i higienie pracy na dłuższą metę.